Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak osiągnąć sukces w tej gierce. Ta gierka się nazywa Prospecting. Gierka o nazwie Prospecting. Tutaj widzicie. Tak, ja pograłem, widzicie, mam kasę, mam tu jakieś questy, ja wam wytłumaczę krok po kroku, jak zacząć, jak iść, żeby było wszystko dobrze, żeby być jednym z najlepszych graczy w tej gierce, więc tak. Ogólnie picie się tu na początku, tak? Wytłumaczę wam. Macie takie wiaderko, tylko słabsze, nie? Macie tamto wiaderko, taką łopatkę. Podchodzicie do Jana, tutaj macie gościa, gadacie się z nim, odbieracie pierwszego questa, to jest ważne, nie? Odbieracie questa. Nie idziecie tam, jak wam pokazuję, idziecie do tej pani, tu odbieracie też questa, ja już wszystko zrobiłem, u niego też. I macie dwa questy. Od Jana nie pamiętam, ale to jest tam, żeby po prostu zbierać to wszystko, co tu. Od tamtej pani, żeby rubin znaleźć. I to jest tak na początku, że za to dostaniecie najwięcej kasy. Za to dostaniecie najwięcej kasy. Tutaj zbieramy piasek jakby na tą, na ten talerz. I teraz wchodzimy do wody i musimy w, jak ktoś mówi, przemyć ten piasek i wy, wy, drop daje. Gra jest trochę podobna do Fisha. Jak pamiętacie Fisha, to wiecie, o co chodzi. Że macie i wiecie, macie na przykład kamień za dziewięćdziesiąt jeden koła, a macie kamień za osiem koła. Są różne mutacje, powiem, tych kamieni. Może być ognisty lub coś takiego, wiecie, o co chodzi. Nie? I tak, na początku, co jest najważniejsze, zbieracie rzeczy. Zbieracie, farmicie, robicie te questy początkowe. Ten Jan, cały ten gościu ma chyba dwa questy na początek, więc zbieracie obydwa questy. O, mi Rubin dropnął. No tyle, że ja tą misję mam już zrobioną, więc nie mam już jak mu dać tego. Jej, bo to akurat Rubin był do tej drugiej pani. Aż mi się głos łamie. Tak szybko gadam. Tu macie u handlarki, trzeba po prostu wziąć do łapy. Tylko muszę tu znaleźć rubin jakiś taki czerwony, ładny. Dajecie, gadacie. Dużo kasy i, i dużo kasy i jeszcze więcej expa. Exp też jest bardzo potrzebny. Tak, kupujecie, najważniejsze są talerze, te patelnie, to się po polsku nazywa w przetłumaczeniu. Więc kupujecie te patelnie, kupujecie też łopaty lepsze. Patelnie wam dają więcej laka tutaj, więcej miejsca.
I no tutaj wam pokazuję, nie? Pojemność, siła drgań, czyli że szybciej, prędkość, szczęście wam daje. Łopaty daje to, że szybciej nakładacie to, nie? Wam jeszcze pokażę. Łopata daje to, że ja na przykład taki duży talerz, on jest w ogóle z innej mapy, jest róż, są różne mapy, przechodzi się z jednej na drugą. Patrzcie, patrzcie. Jakbym miał słabszą łopatę, to ten garnek bym kilka, no musiałbym może razy, żeby napełnić cały ten ten. No, mi już dropią naprawdę dobre rzeczy, bo już jestem trochę wyekspiony. Tak, więc zapamiętajcie, co robicie. Odbieracie misję, robicie te misje, ulepszacie się. Tutaj macie taki crafting, nie? Tam chyba jednego questa będziecie mieli, żeby zrobić to. To, to znaczy złoty pierścień, nie? Tu macie różne i tu wam pokazuję, co robi, ale ważne teraz to jest. Patrzcie. Klikamy i możemy wziąć powiedzmy takie coś, takie złoto, tutaj jakieś poszukam i mamy tak, jakość jedna gwiazdka i szczęście od zero przecinek dwa do zero przecinek trzy. To jest mega słabe, nie? Ale możemy kliknąć Select Best Materials, czyli stworzy się ten ten pierścień z najlepszych materiałów i patrzcie, już mamy dwa, trzy, pięć gwiazdek i od zero przecinek dwa do zero przecinek siedem. Ja tego totalnie nie potrzebuję. Szkoda na trochę tego złota, ale co, zrobię to, żeby wam pokazać. Uwaga, dziewięćdziesiąt procent, to jest prawie sto procent najlepszego, bo pięciogwiazdkowego. Klikamy teraz F dwa, yy, nie F dwa, po prostu dwa, wyposażenie i tutaj mamy. Tutaj mamy, ale ja aktualnie, aktualnie nie potrzebuję tego, nie? Już mam takie rzeczy. Gdzie ja mam ten pierścień? Te. To jest ten? Dobra, ja tu kupuję za gemy kolejny slot na pierścień. Okej, tu jest, tylko się zbagowało. I teraz bez niego miałem czterdzieści pięć laka, a z nim mam czterdzieści sześć. Ale to akurat jest bardzo słaby pierścień. Tu macie lepsze rzeczy, tylko to też kosztuje więcej. Na przykład mogę coś takiego zrobić, yy, tylko na naszyjniku nie chcę. Chciałbym zrobić coś... O, to zrobię. Wzmocnienie modyfikatora. To zrobimy sobie z najlepszych. No i mamy tylko dwie gwiazdki ogólnie, więc lipa. A czekajcie. Okej, dwie gwiazdki. Nic lepszego nie zrobimy, bo nie mam więcej materiałów. dwadzieścia tysięcy płacę i dwadzieścia dziewięć procent. Teraz mi słabo dropło, ale co, damy sobie, to zdejmuję, bo ten złoty pierścień już w moim etapie jest słaby. Daję, gdzie to jest tytanowy?
Gdzie to jest? Złoty pierścień, złoty pierścień, złoty... Koło, okej, tu mam. I co? I tak się gra. Jeżeli zrobicie tu kilka misji, idziecie dalej, tam jest jaskinia. Ale teraz tak, żeby do jaskini pójść, trzeba mieć piętnasty poziom, ale tam się totalnie nie opłaca iść, jakby na początku. Na początku się nie opłaca iść, bo to znaczy jedyne co, możecie wejść, odebrać sobie questa, chociaż go, go i tak nie zrobicie na razie. Tu od tamtego gościa, jak będziecie mieli piętnasty poziom, nie? Ale na razie mówię wam, nie da się go zrobić, bo żeby tutaj kopać, trzeba kupić sobie taką łopatę za czterdzieści milionów i taką patelnię za trzydzieści pięć milionów. Ja nawet tego nie mam, a gram. W sumie ja nie gram w to dużo, nie będę kłamał. Mamy chyba w tej gierce około czterech godzinek, więc jest tak znośnie. Więc po tym mieście, po ty-, piaski z Ra-, z Rubble Creek, że tak powiem, idziemy tu. Idziemy na pewno do podróżnika, tutaj do gościa. On ma misję. O, chyba kolejną jest? Aha, jest kolejna misja, ja... Okej. I widzicie, tutaj mój błąd. Nie sprawdzałem misji i chyba... O, tu mamy kolejne rzeczy. Yy, w kolekcji pod trzy odbierajcie to, bo tutaj macie jakby, wiecie, yy, indeks, że tak powiem. I po prostu z tego indeksu odbierajcie, bo dostajecie te kryształki, które są bardzo dobre. Odbierajcie od niego questa. Jego pierwszy quest to jest, żeby mieć, y, chwilka, złoto półtora kilograma. Złoto, więc, y, więc no, złoto półtora kilograma. Teraz na drugą misję chcę powyżej trzech kilograma, więc nie mam. Odbieracie od tego gościa questa, odbieracie od tego gościa questa. Tu chyba tego jeszcze nie zrobione. I od tego, jak tu przyjdziecie, kliknijcie sobie w to, wtedy będziecie się mógł, mogli tepać. Tu macie potki. Potki za kasę i za, za te gemy takie, nie? To też jest fajne. Tutaj macie u gościa, gościa? No ku-, gościa. Więcej tych rzeczy. Tutaj totem szczęścia, yy, to eliksir kupca to jest mega mocne. I totem siły. Jak macie, jak widzicie, że ktoś gdzieś to postawił, to biegnijcie tam i tam łówcie, bo tam jest taki drop wtedy, że to szkoda gadać. Tu macie kupca, to jest ten sam, u niego się po prostu sprzedaje. Yy, co tu dalej? Tu macie lepsze łopaty, lepsze sitka.
Yy, aha, bo ja tam znak zapytania mam z drugiej strony. Ja na razie łopatę to mam tą za milion trzysta, no, milion trzysta trzydzieści trzy tysiące i patelnię tą za dziesięć milionów. Teraz tak, łowimy tu, w tym miejscu, zobaczcie, ile tu ludzi. Tu o wiele lepszy drop jest. Tu jest o wiele lepszy drop, naprawdę. Tu drop jest już taki całkiem naprawdę mocny. Zobaczcie, zaraz wam pokażę. Oj, tylko zmisowałem kilka razy. Wchodzimy. Oj, <laughs> chyba teraz akurat pokazało się słabo. Aha, i jeszcze, chociaż, nie wiem, zobaczymy. Nie ma tragedii. Pamiętajcie, żeby pójść do rybaka i on też ma questa. On ma takiego questa łatwego, że po prostu trzeba zbierać materiały. I mu, bo ważne jest to, w niektórych questach trzeba zebrać materiały, a w niektórych trzeba oddać im. Czyli po prostu zebrać i im oddać dany materiał. To jest też ważne, żebyście jak już macie coś, to żebyście nie sprzedali, bo questy są bardziej opłacalne. One dają wam te gemy, dają wam pieniądze, dają wam expa. Więc to się opłaca. I teraz tak, no tu mam w sumie wszystko. Tu wam pokazałem. Tam dalej można iść, tam mają jeszcze questy. Tego jeszcze trochę nie ogarnąłem. W tamtą stronę trzeba iść, ja się tam tepnę, żeby nie iść. Plaża zachodu słonecznego, tu. Idziecie na latarnię, tam jest jakiś gościu. Idziecie do pirata, on wam daje questa. Tu macie trochę inne rzeczy. Już wam pokazuję do zebrania. Tu macie trochę inne rzeczy, inne dropy, co jest też fajne. Do kraftowania tych różnych pierścieni, bransoletek też są potrzebne. O, teraz mamy sto procent jakości. I zobaczymy. Widzę złotą perłę, muszlę jakąś, srebro, dymiący kwarc, koral, srebrna, coś tam, co to jest? Złota pełra, peł, pełra, nie umiem mówić, epickie. Ile to kosztuje? No i patrzcie, dwie złote perły, jedna za czterdzieści tysięcy, druga za trzydzieści pięć, więc mega dobre. I co? Tam macie jeszcze więcej ludzi, yy, ale questów chyba tam nie ma, jak dobrze pamiętam. A tam można dopiero wytrzymałość cztery. Wytrzymałość cztery, ja mam wytrzymałość yy, trzy. Od wytrzymałości cztery można tam zbierać wszystko. I co? To by było wszystko chyba na teraz. Mam nadzieję, że wam się podobało. I no i co? Do następnego. Siemano.